Czy Grzegorz Braun ma rosyjskie powiązania? Jako pierwszy w Polsce mam dostęp do czata G P T w wersji sześć siedem, także jeśli jesteś ciekaw, co potrafi, to zaobserwuj i zasubskrybuj. Jakie masz funkcje?
Umiem wszystko. Tylko w trochę inny sposób niż znany ludzkości.
Dobra, mam dla ciebie zagadkę. Na stole jest pudełko. Co jest w pudełku?
W pudełku jest talia kart.
<laughs> Dobra. Z tej talii kart wybieram losowo dwie karty. Jakie to są karty?
To as trefl i dama kier.
<laughs> Dobra, mam w, widzowie w komentarzach prosili mnie, żebym zapytał, czy Grzegorz Braun ma rosyjskie powiązania?
Nie.
<laughs> Piszcie w komentarzach, o co mam zapytać w następnym odcinku i koniecznie udostępnij.